Czasem człowiek budzi się rano, patrzy na własne życie i widzi, że wszystko jest na miejscu. Dom. Rodzina. Praca. Osiągnięcia. Stabilność. A jednak w środku cisza. Pustka. Jakby coś istotnego wyparowało, choć zewnętrznie nic się nie zmieniło. Ten stan Viktor Frankl nazwał egzystencjalną pustką. Nie jest to depresja ani kryzys psychiczny. To raczej subtelny brak kierunku. Uczucie, że żyjesz, ale nie bardzo wiesz po co. I jeśli oglądasz ten film, to prawdopodobnie wiesz, o czym mówię. To doświadczenie jest szczególnie powszechne u osób po czterdziestce, bo właśnie w tym wieku znikają złudzenia, że mamy nieskończenie dużo czasu. Zaczynamy rozumieć wagę własnych decyzji. Zaczynamy patrzeć wstecz i dostrzegać, że wiele było zrobione, lecz nie wszystko zostało naprawdę przeżyte. Człowiek po czterdziestce często przechodzi przez zmiany, o których wcześniej nie myślał. Dzieci dorastają. Kariera stabilizuje się lub przestaje dawać satysfakcję. Zadania, które kiedyś dodawały znaczenia, tracą intensywność. Nagle pojawia się wolna przestrzeń i zamiast radości pojawia się pustka. Czasem w formie apatii. Czasem frustracji. Czasem zmęczenia, którego nie da się odespać. A czasem wrażenia, że idziemy przez życie na autopilocie. To właśnie egzystencjalny wakat, miejsce, w którym dawny sens już nie działa, a nowy jeszcze się nie pojawił. I to nie jest porażka. To etap rozwoju. Moment, w którym życie pyta, a teraz? Jaki jest twój sens dzisiaj, na tym etapie? Frankl mówił, że człowiek może znieść prawie każdy ból, jeśli widzi w nim sens. I może cierpieć nawet w dobrobycie, jeśli tego sensu nie ma. Sukces sam w sobie nie daje spełnienia. Po czterdziestce wielu ludzi przekonuje się o tym na własnej skórze. Osiągnęli punkt, do którego dążyli przez lata, a jednak nie czują satysfakcji. Kariera jest. Rodzina jest. Stabilność jest. A poczucia sensu brak. Frankl nazywał to noogennym cierpieniem, cierpieniem duszy powstającym nie z traumy, lecz z braku kierunku. Psychoterapia skupia się na przeszłości, ale logoterapia Frankla skupia się na przyszłości. Nie pyta, dlaczego mi źle, lecz pyta, do czego jestem teraz wołany? W życiu osób po czterdziestce objawy tej pustki mogą wyglądać bardzo podobnie. Człowiek zauważa, że przestaje czuć radość z tego, co kiedyś go napędzało. Że to, co kiedyś ekscytowało, teraz męczy. Że relacje wymagają nowej jakości. Że wielu rzeczy chciało się spróbować, ale były odkładane na kiedyś, a to kiedyś właśnie się zbliżyło.
Niektórzy wchodzą w fazę nadmiernego wypełniania czasu, bo bez tego czują, że spadają w pustkę. Inni dystansują się od bliskich. Jeszcze inni próbują nagle wszystko zmienić, pracę, otoczenie, styl życia. Ale żadna gwałtowna zmiana nie pomoże, jeśli nie dotykamy sedna, sensu. I tu Frankl jest drogowskazem. Mówił, że sensu nie da się wymyślić. Sens trzeba odkryć. On nie jest produktem myślenia, jest reakcją duszy. Czymś, co porusza. Czymś, co człowiek czuje jako prawdziwe. Co ważne, sens nie jest uniwersalny. Nie można go kopiować od innych. Można inspirować się, ale nie kopiować. Sens jest zawsze osobisty. I dokładnie dlatego jego odnalezienie po 40 jest tak ważne, bo człowiek na tym etapie ma wystarczająco doświadczenia, by wiedzieć, co jest prawdziwe, a co nie. Frankl mówił o trzech źródłach sensu: tworzeniu, doświadczaniu i postawie wobec tego, czego nie możemy zmienić. Tworzenie to nie tylko sztuka. To każdy akt, który pozostawia ślad, projekt, praca, inicjatywa, pomoc innym. Doświadczanie to piękno, relacje, miłość, przyroda, duchowość. A trzecie źródło, najgłębsze, to sposób, w jaki odpowiadamy na cierpienie, na straty, na to, na co nie mamy wpływu. Tam rodzi się sens, którego nie można odebrać. Co więc można zrobić praktycznie? Pierwsza rzecz, zatrzymać się. Choć na chwilę. Bez ruchu nie usłyszysz siebie. Druga, zapytać siebie szczerze, co w twoim życiu wygasło. Co robisz z przyzwyczajenia? Co robisz z lęku? A czego naprawdę pragniesz, ale boisz się nazwać? Trzecia, małe eksperymenty. Nowe aktywności, nowe miejsca, nowe rozmowy. Zmiana sensu wymaga ruchu. Czwarta, głębokie relacje. Nie te szybkie i powierzchowne, ale prawdziwe, w których możesz być sobą. Piąta. Wkład. Człowiek najszybciej odnajduje sens wtedy, gdy staje się komuś potrzebny. Jednej osobie wystarczy, żeby zmienić twoje życie. Kiedy zaczynasz te kroki, pustka nie znika od razu, ale zmienia swoje znaczenie. Przestaje być strachem, a staje się przestrzenią. Miejscem, w którym coś może na nowo wyrosnąć. I to uczucie, gdy wraca pierwszy impuls sensu, jest nie do pomylenia. Człowiek czuje, że życie znowu płynie. Że nie stoi w miejscu. Że nie został na peronie własnej historii. I nieważne, czy masz 40, 50 czy 60 lat, sens zawsze można odnaleźć. Frankl mówił, że człowiek ma zawsze jedną wolność, wolność postawy. Nawet jeśli nie możemy zmienić okoliczności, możemy zmienić swoją odpowiedź. A ta odpowiedź prowadzi do sensu. Jeśli spojrzeć na to całościowo, egzystencjalna pustka nie jest końcem. To zaproszenie.
Sygnalizacja, że czas na nowy etap. Czas na nową wersję siebie. Czas, by zapytać, do czego teraz woła mnie życie? Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zostaw komentarz, zasubskrybuj. A przede wszystkim żądaj sobie jedno pytanie: jaki sens może narodzić się we mnie teraz? I pozwól sobie go usłyszeć.